Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku ze zdrapkami irlandzkimi oraz polskimi. A i dzisiaj mam taką bitwę zdrapkową, zdrapeczki za dyszkę, dwie sztuki irlandzkie i dwie polskie. I wybrałam na dzisiaj zdrapkę Lucky siedem po stronie irlandzkiej, a po stronie polskiej bonus siedem, no bo nawet są takie trochę dosyć podobne do siebie kolorystycznie. No i mają te siódemki w nazwie, także zobaczymy, jak one nam dzisiaj tutaj wypadną. Kochani, jeśli jesteście ciekawi, jaki będzie dzisiaj wynik, zapraszam Was do oglądania. Trzymajcie mocno kciuki, no i zaczynamy. I zaczniemy sobie od polskiej zdrapki, a później przejdziemy do irlandzkiej. Troszkę tylko przybliżę i szukamy, szukamy pliku albo siódemki. Także zobaczymy, czy się uda coś dzisiaj znaleźć. O, jest plik, super, jest wygrana. Także wygrana jest tylko jedna, no ale ważne, że jest. Gdzie ona to była? Tutaj jest pliczek. No, jest dyszka pod plikiem. Kontrolne C, także jest ok. Pierwsza wygrana. I przechodzimy do irlandzkiej. Tutaj zaczynamy sobie od dołu. Tutaj szukamy trzy razy tej samej kwoty. Ale wszystko mamy po dwa razy. Tutaj mamy wygrywające symbole. Kostka i korona. No niestety nie ma. Tutaj suma cyfr musi wynieść siedem, osiem. O, jest siedem. Czyli póki co jeden, jeden. I zobaczymy dalej. Tutaj w jednej, w jednym rzędzie musimy znaleźć trzy siódemki. To tutaj nie ma. Tutaj też. Tutaj. No i tutaj też nie ma. A tutaj w tym bonusie musimy znaleźć kwotę. No ale kwoty nie ma. Jest wygrana tu tylko jedna, tak jak w polskiej zdrapeczce, no ale jest. I zobaczymy za chwilę, co to będzie.
No i zdyszka tak samo. Że zdrapki idą łeb w łeb. Zaraz sobie zobaczymy drugą turę. Yy, bonus. Szukamy plików, siódemek. A tutaj już niestety nic nie było, ale sprawdźmy sobie, czy w irlandzkiej jeszcze jednej trafi się jakaś wygrana. Czy dzisiaj będzie po prostu remis. Zobaczymy. dziesięć, dziesięć. Niestety nie ma. Symbole też nie ma. Sprawdźmy sobie kolejną grę. Suma cyfr ma wynieść siedem. No nie ma. No tutaj niestety nie ma. Sprawdźmy sobie bonus na samym końcu. No i tutaj też nie ma, także dzisiaj e, zdrapeczki zremisowały po prostu idealnie. Um, po jednej wygranej z każdej strony, ze strony polskiej, strony irlandzkiej i wygrana była dokładnie taka sama, także no tutaj mieliśmy pliczek w wysokości dziesięć złotych. Tutaj mieliśmy wygraną pod grą numer osiem i tutaj też wygrało dziesięć euro. Także no idealnie, idealny remis po prostu. No ale cóż, mam nadzieję, że Wam się podobał taki odcinek, a jeśli tak, to zostawcie łapkę, zostawcie jakiś fajny komentarz. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, również Was do tego zachęcam, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków. A na dzisiaj żegnam się z Wami, życzę Wam miłego wieczoru oraz wysokich wygranych. Trzymajcie się ciepło, no i do następnego. Pa, pa!